Dzień dobry. Dzisiaj, jak widzicie, nazwa filmu rozpoczyna się od cyferek 00, czyli jest to playlista informacyjno-organizacyjna. Co takiego chcę Wam przekazać? Ano, że będzie u nas ekspert z firmy Trotec, tak? Czyli producenta tych wyśmienitych laserów. Ja obserwuję wiele grup poświęconych pracy w drewnie, w pracy w laminatach, generalnie pracy z laserami i widzę, że tam ciągle pojawiają się dość podobne pytania, więc postanowiłem, że wrócimy do formuły Spytaj eksperta. I teraz tak, pod tym filmem poproszę, abyście pomyśleli, o co byście chcieli spytać speca właśnie z firmy Trotec. Może to będzie kwestia wyboru lasera, może to będzie kwestia wyboru, nie wiem, soczewki, a może jakaś kwestia techniczna odnośnie pracy w jakimś materiale. Słuchajcie, wolna wola wasza, pytajcie o co chcecie. My te pytania postaramy się przekazać i wysłać do firmy Trotec. Ekspert do nas przyjedzie i tutaj go trochę pomęczymy, tak? Patrzę na zegarek, mamy 13 lipca. Zróbmy tak, pytania zbierzemy do 20 lipca, wysyłamy to wszystko do Troteca i mam nadzieję, że jeszcze do końca lipca uda nam się stworzyć tutaj to nagranie z ekspertem, więc mam nadzieję, że na początku sierpnia będzie materiał z odpowiedziami gotowy dla Was. Do zobaczenia, czekam na pytania. Nie krępujcie się, możecie pisać co tylko chcecie. Na razie, cześć.